Ja nie mogę skoczyć i ona tak idzie, jakby nie mogła.
Nie wiem, czemu masz cały czas przycisk anuluj, kurwa, u siebie.
To.
Masz cały czas u siebie wyświetla się przycisk Q anuluj.
A ty u mnie masz.
To kliknij. No i nie działa. Hej!
Czapę.
No też.
Ło kurwo, ale szefisko.
Ty, wiesz, że to dopiero drugi kawałek listu, nie?
Te.
Gdzie go mamy zasadzić? Dawaj, tutaj zakręcamy.
Tu.
Tutaj, no. Kawałek my go założymy. Dobra, najlepszy. Wiem, że w tę stronę.
No jakaś śruba z...
Lepiej Nie no, w prawo się, kurwa. O. Co za śmieć. Teraz pierdalamy z tym kluczem. To za denciak tej ryby.
Może na łeb mu założymy to.
Aha, fajnie mnie zjadł. A ciebie też opierdolił. Gdzie jest ten klucz? Dasz radę sam na chwilę? To już idę.
Nie, nie. No czemu on mnie zjada, kurwo jebana? <laughs> Śmieciu dodża robię, kurwo. W bok, a on mi wiesz co robi.
Nie w tę stronę, ajajaj. Kręcaj, zakręcaj, szybko, szybko, bo przyjdzie frajer.
Nie, on już idzie, ten skurwiel.
Kurwa, kamera się zmienia! Dobra, jest no, nowa jebanego. Wracam ci starą, kurwa, w tej kuli. Ale leci, cukieraczek.
Czemu ta ryba żyje w tej kuli, kurwa, nie zdechła z głodu jeszcze?
No bo pewnie te gragasy wchodzą naprawiać i zjada, no.
A, tam jeszcze jedna ryba jest. Mhm, no nieźle.
Dobra, wykurwiamy stąd raz, raz. Ło. O, Luki, o, tu jest. Witam, dobra, muszę sprawdzić. Zapraszam na statek. Andra, wylewaj. Łataj.
Już za późno chyba.
<laughs> Łataj. O! Zapraszam! No, kurwa, dobra, aż siądę lepiej, bo zielone pierścienie dają przyzwyczajenie.
O kurwa. Dobra, nowa ręgia gierka. Aha!
Dobra, kurwa, nobie. Dobra, mi jakiś Maciek, kurwa, wyprzedza. Nie no, jaki frajer pompka, no.
Dobra, do chuja to jest.
To za trudne. <laughs> Nie, ale za długa jest już ta minigierka. No, 3 okrążenia trzeba jechać.
Nie, kurwa, jakie zjebane sterowanie. Tu jest jakieś takie kurwa góry, że coś tam ten.
O kurwa, to za wysoko.
A ja muszę wrócić. Nie no, taki nonsens jebany.
Moje łyżwy są tępe. Jedziemy jeszcze raz?
No ta.
A, no chcesz na pizdę dostać, no dobra. Wiem, że w końcu będzie jakaś fajna gierka.
Nie wiem, przykro mi się robi, jak cię słucham.
No jak nie jest RNG gierka, to wygrywam, no proste.
No tak.
No tak.
No tak.
Dobra, good luck. Kurwa, ten chłop jest jakiś... Aha, zajebałeś mi nitro! Dobra, kurwa. Aha, nieźle, zajebałem ścianę. Oho.
Decydująca.
O ty! Łapiesz? Sandra, łapiesz?
To foki są! A myślę, że to morsy jakieś albo co.
Czekaj, da się złapać te foki?
<laughs> Zostaw te foki, masz polecenie już. Dobra, I'm speed, man.
Dobra, czekaj, kurwa. Chuj.
Dobra, gamingowy fotel muszę przesunąć i moje Logitech Wireless.
Nie no, kurwa. Nie no, kurwa, postać mi zwolniła. <laughs>
<laughs> Tego nawet nie widać, że to leci.
Ciągnij mnie.
Widzisz, nie da się.
Opływa na plecach.
Czekaj, po to tu przyszedłem.
Dobra, walę te foki. Napierdalamy te foki.
<laughs> No i kok.
Ale nie zrobiliśmy tego, kurwa, co mieliśmy zrobić.
Co mieliśmy zrobić?
No co? Podłączyć tutaj te kabelki. O, musisz otworzyć mi.
Ja się zgubiłem.
Gdzie ty jesteś?
No chciałbym wiedzieć też.
Wróciłeś, kurwa, na start. Jak ty to zrobiłeś?
Nie wiem.
Przecież górą wzdłuż rury płyń. Otwieraj. Nie, bo ty musisz patrz, bo ty musisz tam z drugą stroną. Daj mi ten. Muszę, doprowadź mnie tam. O tu, no, tam gdzie... A czekaj, bo ja tu mam rurę. O kurwa, jak mnie wyjebało.
<laughs> We got this, pył.
Ty. Nie no, znowu.
Kurwa znowu. Dobra, wypierdalaj.
Dobra, kontynuujemy wyścig. W takiej kolejności, jak skończyliśmy poprzedni.
<laughs> No tak.
<laughs> O, ten fajniejszy. Jedna droga jest, nie da się wyprzedzać.
<laughs>
<laughs> Nie no, co za frajer! Jędłek?
Relationship, jak ktoś powiedział.
Jakiegoś rozjebanego bosika bym chciał jeszcze zaraz. O kurwa.
W jednym momencie chyba musimy. <laughs> Nunu!
<laughs> Starym na ple.
Nunu! No i zajebiście, dobra, jest.
Co? Przecież nie przeskoczymy, nie chuja.
Aha, wiedziałem, że na plecach muszę.
Teraz się muszę przyciągnąć.
O, dobra. Zypy.
Daszek, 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 daszek.
Jumping, jumping, daszek, jumping, jumping, daszek, daszek, jumping, jumping, daszek, daszek, jumping, jumping.
Daszyk, daszyk, jumping.
Fajne porty. Zszywane.
Ale niezręcznie, co?
Jajks. Ikes, tak jak Franio, jak chciał dziewczynę pocałować.
No, tak.
No co, nawet o swój ogród na łubienie jedynie dba. Takie zwiędłe. Mam nadzieję, że kurwa z jakimiś pająkami walczyć nie będziemy. O kurwa.
Grounded. No nie.
Nie, no nie mogę.
Chyba będziemy.
Nie no.
Use your head, and you will understand soon enough. My head?
<laughs> Co?
And me. This time, you will encourage and support his passion.
No.
Nie, no znowu masz lepsze.
Dobra, strzelę se z bicza kurwa z głowy.
A ja co mam?
Ole mu hoko! Ty kurwa, <laughs> umyj się brudasie. Tam potniesz. Ja piór! Widzisz co mam?
Nie gram z tobą. Zamieniamy się.
A.
<laughs> Dobra, jest na nowo.
Dobra, trzymaj tam, ja się bawię.
Podlewaj to, kurwa.
Over this fast.
<laughs> Ale zajebiste.
<laughs>
Before it dies.
Łooo, co?
Dobra, supportuję.
Lej ich wodą też.
Nie, bo ich podlewam wtedy. Już nie działa to.
Będzie łatwiej trafić.
Jebana zyra. No ale zajebiste.
To samo się chowa, kurwa. Nie rozumiem, jak to działa. Nie mogę z tobą, no.
No kurwa, no co nie możesz ze mną, no. Już byśmy przeszli, to tylko musisz kurwa trollować coś.
Nie troluję, zamknij łeb.
O, co to kurwa jest o to? Co to jest o to?
<laughs> Nie wiem. Nie wiem, co to jest. To nie ja.
<laughs> Do mordy mu leję.
<laughs> Ja go trzymam. O kurwa. Dobra, ja go trzymam, ty mu lejesz do mordy. Lej mu do ryja.
Nie mogę.
Albo bij go. Jakiś OP ten boss.
Dobra, trzeba siąść normalnie już.
Peggy. <laughs> PEGI 3, by the way. No co jest? No jak on? Wal go po ryju.
On nie musi uderzyć. Nie ma opcji, że tego się da zderzać.
Nie wiem, kto wymyślił tego bossa, ale wszystkiego najlepszego mu na święta złożę.
<laughs> Jak on... Możliwe, że on daje radę kliknąć to jeszcze. Kurwa! Nie wiem, co za śmieć obrzydliwy. Kurwo brudna. Nasikam do tej butli i będę szczynami ich podlewał.
O!
Ja kurwo jebana.
Ej, to jest przejście dalej?
Ja wiem.
Nie, to jest spa, zapraszam do spa. No widzisz, zostawiasz brońki przed wejściem.
No.
Te barki są z Tajlandii, jak coś. Jaki OP!
<laughs> Bez kitu! Ale fajne. Podobno jak twoja postać się myła, to dupą kręciła.
No tak było. Karci? <laughs>
<laughs> Dupcio kręcacz. Ej, kurwo, wstawaj, cię utopię.
O! Zapraszam.
<laughs> Co to kurwa jest? Na czym to ma służyć? Co to ma być niby? Skocz dalej niż Cody? Aha!
O, lupę! Dobra, ty pierwszy.
I'm ready to soar.
To szykujesz, bo stoisz na huśtawce, wiadomo, że tak się lepiej rozhuśtać.
I'm ready for takeoff.
Nie, no tak zjebałeś. A czekaj, bo spację trzeba kliknąć. Kurwa, nie skoczę w ogóle. <laughs> Minus 14.
Ale zjeba.
Ja nie widziałem, ile jest czasu, no. Nie wiedziałem, że jest czas.
I mean, it was decent.
A dobrze skoczyłem, minus 14.
Minus 14. Nowy rekord.
Nie wiedziałem, że jest czas, a już mi zabrakło, no.
Nie no.
To się nie liczy.
Nie mogę.
S?
A kurwa jak?
Ej.
To trzeba spację klikać cały czas?
Tak, nie, raz kliknąć.
Doesn't make you a champ.
Ja mam najwyższy wynik na minusie i najwyższy na plusie, więc S. <laughs> Dobra, challenge, kto dalej do tyłu teraz się rozhuśta?
Nic do tyłu żadnego nie będzie.
Dawaj do tyłu.
Do przodu.
1-1 w takim razie. Nie, tam to się nie liczyło, 1-0.
No jak się nie liczy, opierdol się. Co kurwa? Ale ty jesteś grubszy, to się nie liczy.
S, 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 dobra, nie gramy już. Łatwo, 2-0.
Nie, to jest tak nonsens.
No co? <laughs> Skillowa gierka, to wygrałem. Teraz.
<laughs> No tak.
Prawie tak jak piłkarze właśnie.
To ten kurwa idzie.
Ej! Pajączka? Sadek do pajączka, waltę kurwę. Trzymam go za tarczę, tylko bij w plecy. <laughs> Dobra, nogi ma jak. Palimy te nogi. To już?
Jumping spider.
Spider. Come on, come on. You can come out. The bad guys have gone.
Cody, what are you doing?
Just trust me. Come on. Oh, <laughs> hey there, little spider. Can we hitch a lift? We need to get over there. A ride to the other side? <laughs> All right. Okay, thank you.
Fight people happy. O, będę miał swojego.
Ale jumpingi spidery. Aha, to one kurwa takie grube. Dobra, speedrun. Co ty pierdolisz?
You know, I never thought I'd ride a spider through our own garden.
Co? Ale koks!
Here, spider?
Jakie zajebiste! Jaki na trzepaku.
No z tą huśtawką. Się robiło kiedyś.
<laughs>
Na placu zabaw, czy nie?
Ale co?
Czy tylko ja tak robiłem? No się skakało z huśtawki.
Czekaj, bo tu jest ten. Wiesz co jest, nie? Fall Guysy są.
Dobra, S.
Nie fair, fuj.
<laughs> Ale no. Ale no.
O kurwa, jaki coś przebieg.
No bo ja zrobiłem speedrun.
Od Sandra. Też tak zrobiłam, że się odbijam dupą od huśtawki i ryjem okami w piasku zaryłam. No i co? Es, łatwy trik. No, tak działa właśnie. Ty, to spływa.
A.
Ale pojebane.
Oh, no. It's a brown widow.
Do something!
O nie.
What do you want me to do? Go.
Come on, quick, mate, get off! Oh, I get it. She's their mom.
Oh, what a cute family.
Mamita.
Yeah, depends how you define cute. In this species, the wife kills the husband.
<laughs> Big mami. <laughs> O kurwa.
Trzymam kurwę. Bić go.
Ja nie mogę bić tych małych.
No nie małe. Ty duże, jak ja je złapię.
To złapiesz?
No, biję małe teraz, czekaj.
No to go chuj ci chodzi.
Dawaj teraz, drugi. Dobra, małe rozkurwiamy.
Ty rozkurwiasz, ja nic nie mogę nic robić. Nawet nie mogę polać, siebie mogę, o.
Niezły jesteś. Drugi. Ja ich freshem łapię na huka.
No! Nie pierdol. <laughs>
Serio, kurwa?
No jak?
Zabiło cię to, że ja go w ziemię przyciągnąłem?
Tak, realistyczna gierka chociaż.
Ja pierdolę.
A kurwa, znowu te gówna.
Gotta get out of here. Oh, I know. The plants are way out.
Hold them off, Cody!
Got it.
Plants vs Zombie teraz, co? <laughs> Bez kitu tak wygląda. A ty musisz protektować mnie.
Jo tank.
<laughs> Ja tank.
Ty, on przeładowuje jak chomik, kurwa, z Overwatcha, patrz.
<laughs> No i zajebiście.
O kurwa.
Nie no kurwa.
No co, jumping, jumping, daszyk to. No to shit. A jakbyśmy sami tak zeskoczyli, to by nas zabiło.
No właśnie.
Niezła gra.
Co, jakieś dżownice może? Kurwa, bo wąż będzie.
Albo wielki pająk, tarantula, albo...
A, czekaj.
Moldy.
Yeah. Humid down here.
Mhm.
Marcin! No jak to kto, kurwa, czołasty, no.
Well,
O, skolopendra wchodzimy. Chciałbyś do skolopendry wejść?
Pewnie. Będzie screamer jak chuj, ta, kret.
Ale są ślepe przecież.
Ty, widzisz to?
To musimy cicho chodzić.
Aaaa! Nie wyłapuję mikrofonu. Dobra, nieważne.
Cody!
Ty kurwa! Co się stało?
Zobaczyć, co, spadłem, kurwa, w jakieś okruchy, no. Nie, odjebałeś.
A, odjebałem, no, bo to nie odjebałeś wcześniej.
Nie odjebałeś. Idziemy na 3-4, to będzie mniej huków.
No kurwa, <laughs> no dlaczego tak skaczesz?
Nie.
I znowu mnie zeżre.
Nie.
No musisz jeszcze powiedzieć ze 3 razy, że odjebałem.
Odjebałeś. Jakieś easter eggi? Ej, ej, chodź tu. Tu górą możemy pójść. Nie skacz, nie skacz już.
<laughs> Stupie, kurwa.
<laughs> Kichnął.
Ale skradanka.
Co za chmurka?
Kapusta może. <laughs> Co to kurwa za jakiś mech?
Oh, look at you!
Ale koks, e!
Soft and
E!
O, sorry. Ja myślałem, że robię ze sobą wzorek. Ja muszę co, pod nim przejść?
Nie wiem.
<laughs> Zajebiste.
Ja się ruszyć, kurwa, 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 nie mogę. Ucia pierdolę.
Ty spierdalaj.
<laughs> Nalewaj. Zapraszam. Ile kurwa jest tych kretów do chuja?
No ty kurwa.
Do lewej, do lewej.
Mogę polać po ryju. <laughs> Mogę na test tam po ryju polać?
<laughs> Dawaj, dawaj.
<laughs> Warto było.
A się wkurwił. Wziął do japy.
A jakby był to easter egg taki, żeby zrobił tak.
<laughs> Szkoda, szkoda, że nie było. Na przykład bym zrobił tak jak wiesz, jak myjesz zęby, nie? No musisz skakać do lewej. Ej, ej.
Ja muszę przeskoczyć chyba, co? A, dobra. O kurwa.
Czekaj.
O kurwa, nie.
Trafisz trawkę? Idziemy.
Nie no, że tyle kurwa orzechów leży z jakiegoś powodu. A ile ich jest? Się coś odjebie. No kurwy. Kurwo jebana, ci pomogę.
Dawaj za plecami, za plecami. O kurwa. Czekamy aż znowu ten.
Poczekaj, poczekaj.
Dobra, go, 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 go. Dobra.
Jebany trening robi.
O. I tego nie usłyszeli już jak chcesz.
Nie wiem, w hop. No i co, kurewko?
O kurwa, dobra. A to jeden, bo tu spała akurat. Dobra, daszek, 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 jumping, jump. O kurwa. <laughs> Jak się glizdy chowają. Dobra, nie zmieści się, za gruby jest. Aha. Właśnie mogę shifta klikać.
Kurweka zjebana.
Nie, kurwa! Nie no, jakie gówno. No i chuj. Dobra, dobra, żyj, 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 żyj. Ja pierdolę.
Kurwo cię psikawą. Naszcze. <laughs> Ty kurwo.
Wal tę kurwę, do ryja mu skacze.
Smacznej kawusi, wiadomo co, wiadomo kogo. Ej!
Konie, ja żyję. Tam sekrecik był. O, kasztan.
<laughs> Ty kurwa gnom, co tu robi? Co jest? Co jest?
Ole golda mają! Musimy tu przyjść potem po frikaskę. Kurwa, jak to zdżować? Ops, do dziury, do dziury. Musimy do dziury chyba.
O nie, po kręgosłupie, to aktor był.
Koj mu w łeb.
<laughs> Brekesy! Brekes!
Brekę z taksi?
Back is killing me today. Hey, you take the fat one.
Ej, ej, ej! Ten po prawej to babiarz, po prostu.
No tak. Co ty pierdolisz, żaden brekesem biegał?
Ale lecimy! Ty, nie, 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 ja już widzę to kurwa. Dobra.
Dobra, już nie wychodzimy z tego poziomu. Ty, a mogę zrobić taki trik i wpierdolić się do żaby w konewkę? <laughs> Nie, no jak, nie da się.
Rozjebałem żabę.
Ej, co ty robisz? Brekesik. <laughs> Ale brekesik tu też.
How you doing back there?
Kurwa, no znowu na ostatnim się wyjebałem, no.
<laughs> A ciupcieć.
I co to jest, że żaba nie umie pływać, no? Niezła nierealistyczna gierka, no. <laughs> Jak ona skoczyła, kurwa?
A ciupcieć.
A jebać te brekesiki.
Co ty mówisz w ogóle? <laughs> Nie no, co za jakieś plaski cały czas. Nie no!
Pierdalaj się tam, pierdalaj. A ja co skaczę dalej, jest?
Gdzie mój brekes?
O kurwa, czekaj, bo ja brekesę muszę to zrobić. A, ja dalej mam brekesa, jest? Ty musisz strzelić tu obok i w następne każde musisz strzelać. Ja muszę skakać.
Ale chyba w trakcie muszę.
No, gdzie jest mój brekes? A, tu stoi.
Kurwa, gdzie mój brekes? Nie ma brekesa!
Stawać na nim. Dobra, jedziemy.
Dobra, podleję go jeszcze, dobra, nara.